Polsko, coś ty odjebała, gdzie są Niemcy? No nima, musiałem ich dojechać, nie chcieli nam oddać to co nasze po tym knypku z wąsami. Przez ciebie musiałem się tłumaczyć innym państwom na szczycie NATO. Jebać NATO, hahaha. Argentyna, dawaj sojusz, razem będziemy silniejsi. Spoko, to chodźmy na tego Paragwajczyka. Halo Paragwaj, jesteś tam? Ja po tą kasę. Nic ci nie dam, Messi mało daje? To się szykuj, Karle. Haha, już się boję niebieskiego smerfa i jego przydupasa, i co łyso. Dobra, masz kasę i wypierdalaj stąd. Miło się z tobą robi interesy. Zastanawiałeś się nad tym, jak powinniśmy się nazywać? Moim zdaniem powinno to być autentyczne i brzmieć browar. Czemu akurat browar? Bo jak chłop wypije browara, to się staje agresywny, a my właśnie tacy jesteśmy. Pomysłowe. Browar rusza do akcji.